Cześć, chciałem Wam przedstawić bardzo fajne miejsce, które znajduje się w okolicy Siquijor w drodze do Lareny. Nazywa się Guiwanon Spring Park. Jest to bardzo fajnie pomyślany malutki resorcik, który ma w sumie trzy domki wybudowane na drzewach. Cała droga jest zrobiona w ten sposób, czyli są to po-, poukładane deski, prawie jak most wiszący. Trzęsie się to, koleboce się wszystko, jak ktoś idzie, także bardzo ciekawe miejsce. E, dwieście pięćdziesiąt peso kosztuje tutaj noc w takim małym domku położonym na drzewie, a dziesięć peso kosztuje wejście, żeby sobie wejść i zobaczyć. Jest taka mała restauracyjka, teraz była zamknięta, nie wiem kiedy ją otwierają. Naprawdę fajne miejsce, żeby sobie przyjść i zobaczyć coś innego. Nie jakieś takie ogromne resorty wybudowane przepychu i bogactwa. Jest to naprawdę najprostsza konstrukcja, jaka tylko możliwa. Bardzo polecam odwiedzenie. Dosłownie dziesięć minut motorem czy tricyklem od Siquijor w stronę Lareny po lewej stronie. Bardzo fajne miejsce. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłego oglądania. Po małej opłacie i wpisaniu się do zeszyciku idziemy sobie dalej. No. Hmm. Musi to wyglądać bardzo fajnie, jak jest więcej wody troszkę. Hmm. No, wygląda to fajnie. Naprawdę. Kurczę. Niektóre deski się bardzo huśtają. Moja dzidzia tutaj, o proszę, zdjęcia robi. Uśmiechnięta. Od ucha do ucha. Jak zawsze. O. Takie domki tutaj są. Hmm, wygląda to naprawdę ładnie. Domek na drzewie, żeby nie było. Okolica nieziemska. Korniki wcinają wszystko, co się da. A, to są domki do wynajęcia, proszę. Jak to sobie ktoś ciekawie wykombinował? Domek na drzewie. Czyściutka woda.
<laughs> No miejsce bombowe. Look the water, how clear is the water.
Yeah. Why is that?
No pięknie. Mokradełki. No. Idzie się po takich deskach, konstrukcjach z bambusa. I nie tylko, no chwieje się to wszystko. Dla tych, co mają lęki różne, to proponuję tutaj uważać. <laughs> Hmm. Ale miejsce jest piękne. dziesięć peso wejście to praktycznie grosze. Może się da tutaj wejść do góry. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Mam nadzieję, że nie zlecę z tego drzewa. Mm. Miejscóweczka piękna. To drugi domek. Domek wygląda tak. Dwa krzesełka. No tak sobie można wakacje spędzać, co? B. Nice place. Look. You open your and you have view. House on the tree. Domek na drzewie. O. Dziura, może zobaczymy, jak to w środku wygląda. Ciemno tam jest.
It's open though.
A, jest open. Okej. W środku wygląda to tak. Jest łóżeczko, materac, jedna szafeczka, kawałek gałęzi. Dach jest zrobiony ładnie. O, może nie cieknie. No, wygląda to fajnie, no spoko. Podłoga taka, że jak coś upadnie małego, to już tego się nie znajdzie raczej. No ale spoko. Tu jest po prostu ślicznie.
Mm-hmm.
Let's go there to the restaurant maybe. Hmm? Słoneczko ładnie świeci, żeby nie było. Pogoda nam się udała na chodzenie i zwiedzanie. I
Far away, far sugar.
Check on the wall. Super dead.
Hmm. Hmm?
Super dead.
Super dead? The battery died? Yeah?
Yeah.
Ooh.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Tararam, tam, tararam. Proszę, tutaj ten domek, co był na górze. Co byliśmy. No, ładnie to wygląda, naprawdę fajnie pomyślane. Można sobie miło czas spędzić. W spokoju. Trochę za blisko drogi, wydaje mi się. Droga jest tu za głośna. Tam jest restauracyjka. Chcę, żeby to jakaś plaża była dookoła tego. Żeby sobie można było popływać. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. Mhm. Taki sobie mały cottage zrobili. No i tu jest restauracyjka. Ok, pokażę jeszcze restauracyjkę i akurat parominutowy filmik jest gotowy. No chodzi się po takim czymś, że no prawie jak most wiszący. No, jeszcze malutkie tutaj ujęcie, jak to wygląda z tej strony okolicy. No i tu jest restauracyjka. Może się coś napijemy? A czemu nie, jeżeli jest możliwość? Ale widzę, że chyba nie ma możliwości.
Jak tu dużo roślinek. I rybki. O. Mm. Glonów masę. No ładnie tu jest. Ładnie i spokojnie takie mokradełka. Fajnie sobie ktoś to pomyślał. Jedno z miejsc, do których warto tutaj przybyć, jeżeli się jest na Siquijor.